Tej to ma...
Miau. No wiem. Ale tak siak, ale niby słabo, ale generalnie tak siak czuję, że jak lecisz po tym pod tą górę, to on tak siak daje radę.
Nie? Ja pierdolę, ale to ma, ale to ma skręt, nie?
No ma.
Lekko w lewo i... Ja pierdzielę, dobrze ci powiedziałem, żebyśmy tego kurde wzięli.
Nie jest. Dobrze powiedziałeś?
Uuu.
Dobrze powiedziałeś?
Przecież ja go wybrałem.
<laughs> Tylko wybrałeś, ale ja mówiłem, żeby wziąć lepszy samolot, tak?
Ale ja powiedziałem, że mi się podoba.
No no, to tak, to tak.
O, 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 dobra, podo- jest strzałem, nie wiem, nie wiem skąd.
To tak. Czekaj, ja nie widzę. Nie wiem, czy nie z tych baterii y, powietrznych z tego punktu.
Tak, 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 z, z tej bazy, no.
Bo wroga nie widzę, wrog nadlatuje. Widzisz tego Warena? Waren?
Czekaj. Bo ja trochę uciekłem.
No podejrzewam, ale jak zwrócić uwagę, to nie tylko Warena widzisz, Warena, Waren. O, bo chyba mnie zaczyna atakować.
O, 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 czekaj, nie wiem, e, tak, widzę go.
Waren, atakujmy go! Bierzmy go! Mamy większą szansę razem.
Mam go, mam go na celowniku.
To dajemy go.
Tylko ta broń, kurde.
A broń bronią, ale wiesz, masz super zwrotność. O, o. Wow!
Ja pierdzielę, ale on jest tej.
<laughs>
Ja pierdolę, to jest bombowiec to jest tej.
No, ale bierzemy go!
O, walą do mnie, walą do mnie, tej, walą do mnie.
Ahaha, yeah!
A,
Mam go!
kurde, rozwaliłeś go.
No.
Kurczę, a ja nie mam nawet asysty tej.
<laughs>